Witejcie, ludkowie. Dziśka my sie tu zebrali na Istebnym. Sōm my tu pod Złotym Grōniym u kurloka Kawuloka. Tu je ôto mōj kolega, wielki Janko Macosiek, kerego wszyscy znajōm, a ci, kerzy tu niy byli, tak go dziepro poznajōm. Ôn tu bardzo szumnie ôpowiadŏ tu ô tym wzŏcnym starym kurloku, kery je z 1863 roku.
No tak padajōm, że 63. No izba je kapkã starszo, bo to je data dotyczącŏ wymiany ôkiyn, bo te ôkiynka za nami dŏwnij były kapkã miyńszy.
Miyńszy.
Jak ich wymiynili na wiynkszy, to wtedy tã datã zaznaczyli na tym wejściu, a chałupa je tak kajśka starsza ô te 70, 80 rokōw.
Ja. No i widzicie sami, że jesiyń nōm już zaklepała na ôkiynka. Mōwi sie tu tyż na Istebnym taki przisłowisko, że
po Jadwidze kany widze. Wszysko było poskludzane, do dōmu można było paść. Dziśka niy trza paść, bo je Biedronka, je Lidl, tam sie jadzie, tam sie ludzie dobrze napasōm.
A mało kany krowa buci, jeszcze mało kany tu po Jaworzince, Istebnej, w Bukowcu, ale krowã chladać na dziedzinach to jak babę w siatce.
Dokładnie, tak to je aj u nas na Istebnym, ale jeszcze ludzie gazdujōm, jeszcze można dostać prawdziwego mlyka ôd krowy, ôd kozy, prawdziwōm śmietōnkã, można se masła zrobić.
No i jak prawi, my was tu wezli na to wzŏcne miejsce, mojymu sercu miłe, bo niy wiym, czy to wiycie, ale to ôstatni kurlok na całym Ślōnsku Cieszyńskim. 100 rokōw tymu tych kurlokōw jeszcze cosi było, ale kiejsi ludzie przeważnie w tych kurlokach bywali, a cosi wiyncej ô tych kurlokach to by my wōm tu inkszym razym poôpowiadali, bo niy mōmy tego czasu długo, bo sie już czas ścimiywŏ, a my by sie tak zaśli podziać do postrzodka, aby my wōm ukŏzali, jako sie tu kiejsi przeskrōmnie żyło w tych naszych grōniach. Tak sami widzicie, że my już sōm w postrzodku kurloka, je tu ćma, jak sie prawi, jak w kurloku, bo niy wiym, czy wiycie, ale Kurlok je takŏ specyficznŏ chałupa. Powiydz nōm pŏrã słōw jenym ô tym, Janko.
No to je izba rodziny Kawulokōw. Gdyby niy Kawulocy, to tej chałupy by tu niy było postawiōne i niy byłaby tak utrzymano, jako dziśka je. A tymu kurlawo izba, bo z tego pieca tyn dym sie kurzył na izbã, bo u nas za kōminy sie płaciło podatek, a trzeba było dać 3 krowy podatku na jedyn rok. To była takŏ wysokŏ stawka, żeby na jedyn rok ôddać 3 krowy za kōmin. Te kōminy sie powaliło, no i bywało sie w tak czŏrnych izbach, ale ludziōm to niy wadziło, bo jŏ kieśka sie pytoł ciotki: „A ciotko, a niy mieliście depresje, jak sie kurzyło z pieca na izbã, tak czŏrno było w tej izbie?” A ôna sie śmiała, padała: „A jakoż jŏ miała mieć depresje, jak jŏ widzã, z drugij izby tyż sie kurzyło na izbã”. Było jednako i ludzie sie niy starzali.
A dyćkejsi ludzie w chałupie wiela niy przebywali, bo furt była robota na polu. Tōż w tej chałupie było tak jak w jaskinie i potym sie szło za słōnkym do pola.
Dokładnie.
Tōż sami ludkowie, jeśli bydziecie chcieć sie przizdrzić tu tej starej chałupie, bo ta je naprŏwdã ewenementym takim tego naszego regionu, tak wŏrce tu prziś, przizdrzić sie tymu i mogã wōm powiedzieć, że tu ôto Janko taki je ekstra gawyndziŏrz, że ôn wōm powie wszecko, a i to, coście w żywocie nigdy niy czuli.
A jeszcze nojważniyjsze, że w naszyj starej izbie sōm insztrumynta, kere grajōm.
Tak.
I ludzie tymu tu jadōm, żeby sie podziwać na starōm izbã, a czuć kapkã tej muzyki, jako ludzie dŏwnij sie wiesielili.
Tōż se miejcie i przidźcie tu do Istebnego.